Cześć, witajcie, prezent Alien, kłaniam się bardzo, bardzo gorąco i zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Uber Eats. Tym razem porozmawiamy o tym, jak rozmawiać z supportem Uber Eats, jakich błędów nie popełniać. Jesteście gotowi? W takim razie zapraszam. Cześć, witajcie, a więc zaczynamy. Najzwyczajniej w świecie. No dzisiaj temat dość ważny. Naprawdę temat ważny. Taki, który nie może czekać. Nie może. Dlatego, że przyszły też informacje jak gdyby z drugiej strony frontu odnośnie tego, jak rozmawiać z supportem um, w sprawach tego, że coś mamy awaryjnego w aplikacji, coś nam nie działa, coś chcemy zmienić, chcemy zmienić miejscowość, chcemy zmienić pojazd, cokolwiek, wyskakuje nam jakiś błąd, komunikat. Odnośnie tego oczywiście Uber ostatnio, na pewno w dniu dzisiejszym, kiedy to nagrywam, troszeczkę problematyczny jest, w związku z czym trochę utrudnia ludziom życie, a to jest spowodowane prawdopodobnie strajkiem w Polsce. Jak się dowiedziałem dzisiaj, strajk był w Polsce. Był, jest, nie wiem. Dzień Pański, dzisiaj czwartek. I najzwyczajniej w świecie być może to jest spowodowane tym, że troszeczkę opieszały jest ten support od kilku dni pod tytułem, <clears throat> że odpisują po czterdziestu ośmiu godzinach. Czasami dłużej. A czasami po prostu klik i wszystko działa. Nie wiem, nie wiem, czym to jest dokładnie spowodowane. Ja nie mam za to odpowiedzialności. Nie siedzę w supporcie, ale wiem za to, jak z nimi rozmawiać. I dzisiaj wam powiem, jakich błędów nie popełniać, jakich błędów oni nie lubią, gdzie wyraźnie wszystko wskazuje na to, że wtedy stają się tacy, no co poradzić, w końcu Indie. Um, pierwsza rzecz, to jest bardzo ważna rzecz, mianowicie kiedy z aplikacji robicie tak zwany ticket, prawda? A, czyli na przykład wchodzicie w opcję pomoc z aplikacją, nie mogę się zalogować, bo ostatnio zaczął się wyświetlać komunikat, nie możesz jeździć rowerem w miejscowości Rotterdam. Tak coś ten deseń, że twój pojazd nie kwalifikuje się do jazdy w miejscowości Rotterdam, a zaznaczony jest rower. <laughs> No i w tym momencie um, są osoby, które no, potrafiły dwadzieścia tikietów wysłać.
I tak się złożyło, że dzisiaj rozmawiałem z jedną osobą z piętra wyżej, jak to się mówi, i powiedziała mi, że no tutaj mamy poważny problem. Poważny problem, mianowicie problem w postaci, że mogliby ludzie rozważniej pisać tikiety, rozważniej uruchamiać tikiety. I tutaj stricte chodzi o to, że dobra, po kolei. Jeśli mamy na przykład problem, otwieramy ticket. Dobra, leży, <laughs> wybaczcie, musiałem kable rzucić. Najzwyczajniej w świecie otwieramy ticket. Mamy problem z aplikacją. No i czekamy na odpowiedź. Przychodzi odpowiedź i, i tu uwaga, w aplikacji wygląda to, jakby to zostało zamknięte i czasami na dole pisze, czy możemy w czymś ci pomóc. Nie wszyscy mają opcję, bo klikacie na przykład tak i czy w innej sprawie. No, czy w tej samej. No właśnie. Nie, nie do końca to okienko jest w aplikacji. To okienko na pewno znajduje się na stronie internetowej. Wystarczy wejść na stronę uber kropka com i tam się zalogować na swoje konto, przejść do tematu pomocy. <laughs> Jak będziemy w temacie pomocy, wtedy najzwyczajniej w świecie widzimy ten dany temat. Klik, czy możemy Ci w czymś pomóc? Klikamy tak, w tej samej sprawie. I w ten sposób ten ticket mamy kontynuację. Czyli dalej rozmawiamy z tą samą osobą, z którą zaczęliśmy. Ale jeśli będziemy dostawać odpowiedź i stwierdzamy, e, ale tu ten temat już jest zamknięty, bo on tak teoretycznie wygląda. I my otwieramy następny ticket. Czyli znowu wysyłamy, no tak, ale ja już pisałem do was, że mm, ja mam teraz mm, samochód, a nie rower. No ale osoba z drugiej strony nie wie o tym, że pisałeś, pisałaś, gdyż to jest nowy ticket. Więc musisz od nowa napisać, co się dzieje. I w ten sposób powstaje presja, że w pewnym momencie, mm, ostatnio widziałem, jedna osoba miała sześć tikietów otwartych. Sześć, znaczy sześć tikietów zrobionych. Sześć czy nawet siedem. Ja tutaj poszedłem o krok do przodu i stwierdziłem, tu trzeba ponownie ten ticket jeden kontynuować. Wtedy dana osoba otrzymuje wiadomość zwrotną od was, ona jest w temacie i dalej wam tłumaczy. Czasami ktoś mówi, a bo oni wysyłają takie odpowiedzi z nosa. Teoretycznie tak. Niektóre odpowiedzi naprawdę mają, nie wiem skąd wymyślone, <laughs> chyba skopiuj klej i tyle. Nie zawsze się odnoszą do tematu, ale to też jest spowodowane tym, że prawdopodobnie, tylko domniemam, zaznaczam, ja tylko domniemam, ja nie stwierdzam, że tak wszyscy macie, ktokolwiek ma tam jakiś problem z Uberem, że wy tak wszyscy macie, ale macie sporo tikietów otwartych, a raczej już teoretycznie wyglądających jak zamknięte, przez to otwieracie nowy. Nie, nie róbcie tak. Jeśli Najlepiej jest prowadzić, że tak powiem, konwersację z poziomu komputera. Dlatego, że jeśli przykładowo pan X odpowie nam <clears throat> i zamknie, nie mamy możliwości napisania na dole. Na komputerze mówię, klikamy, czy możemy pomóc Ci w tej sprawie, w jeszcze jakiejś sprawie. Tak. Czy tej, czy nowej, czy innej. Klikamy tej, czyli odpala nam się znowu okienko, gdzie możemy napisać. To jest najważniejsze. Nie otwieramy dużej ilości tikietów. Jak otwieramy, to zaczynamy ich irytować, a naród indyjski dość szybko się irytuje. Już parę osób się o tym, że tak powiem, <laughs> przekonało, bo na odpowiedź czekali po trzy cztery dni. A niektórzy po prostu mają klak od razu. Nie wiem, czym to jest do końca spowodowane, naprawdę. Jest mi smutno z tego powodu. Druga rzecz, rozmawiając z supportem, jest to ważna rzecz, nie wylewajmy goryczy. Jeśli coś nam nie działa, nie wiem, czegoś nie możemy dodać, coś nam się świeci na czerwono, czy jest jakaś tam weryfikacja naszego konta, bo zmienialiśmy konto, żeby płatność przychodziła na inne konto, bo mamy takie prawo, to jak zmieniamy płatność, to potem przychodzi nam na czerwono, zrób zdjęcie karty, wtedy musimy nową zdjęcie karty zrobić. Trwa weryfikacja. Nie wylewajmy frustracji na nich. O, co tak długo? O, ile ja mam czekać? O! Halo, stop. Panie Kowalski, pan nie jest jedyny. Panie Ksiński, pani Ksińska, państwo też. Wszyscy czekają w kolejce. Owszem, jest tam ileś tam ludzi, ale każdy ma ileś tikietów na głowie. Dlatego też te tikiety wyglądają, jakby zostały zamknięte. One nie są zamknięte. Je trzeba ponownie otworzyć, <laughs> czyli kontynuować dialog z daną osobą, która już jest w temacie. I tutaj z kolei nie możemy mówić, bo ja w tej chwili, bo ja muszę na jutro, bo ja muszę. Nie. Nie, bo wy musicie. Nie, nie, oni nic nie muszą, wy nic nie musicie. Wyluzujcie. Napiszcie, że prosicie. Tak, że prosilibyśmy o sprawdzenie, czy moje dane do wypłaty już zostały zweryfikowane. Rozumiecie? W ten sposób. Jeśli w ten sposób napiszecie, od razu rozmowa jest na takiej bardziej przyjaznej platformie. Takie bardziej spokojne jest to. Nie jest to na zasadzie buru, buru, buru Malinowski. To jest drugi błąd, który bardzo często jest e, popełniany. No i to tworzy potem takie no, dziwne, dziwne relacje, dziwne odczucia odnośnie Ubera. Ja wcale Ubera oczywiście supportu nie bronię. Oni mają za skórę, oni potrafią um, odpowiedź z nosa wziąć. Na przykład um, kolejną rzeczą, jeśli chodzi o dodawanie um, pojazdu, to jest e, taka nowinka, dzisiaj ona mi wpadła.
Osoba dostała informację, gdzie notabene jest proszona o wejście na stronę, żeby dany pojazd dodać, zmienić, Bóg wie co jeszcze. Więc najzwyczajniej w świecie wskakujemy na stronę, logujemy się do swojego panela. <laughs> W panelu mamy wszystko. W panelu również możemy wprowadzać jakieś tam drobne zmiany, jak pojazd właśnie, czy nie wiem, nawet kolor pojazdu, Bóg wie co. Czy zmiana z roweru na skuter, czy ze skutera na auto, pff, jak chciał. Aczkolwiek nie oczekujcie złotych gór, że jeśli otworzycie mnóstwo tikietów, a potem będzie o, bo ja chcę, i frustracja, że to się zakończy pozytywnie. Nie. Nawet u mnie yy, w żaden <laughs> sposób to sprawy nie załatwi, yy, bo, bo ja, jak mówię, ja nie biorę odpowiedzialności za support, tak? Jak support weryfikuje i tak dalej. To jest odrębny departament, sorry. Kolejną sprawą jest z kolei um, sytuacja, e, kiedy mamy problem z klientem. Tak? Jedziemy do klienta, nie możemy znaleźć klienta. Klient nie podał numeru domu. E, jesteśmy na pinesce, nie możemy się do klienta dodzwonić, nie możemy się do klienta dopisać, a w dodatku potrzebujemy kod PIN. I tu się zaczyna lekki problem, bo kiedy nie mamy kodu PIN, po pięciu minutach możemy zamknąć aplikację, duj rzeczy do śmietnika i, i, i najzwyczajniej w świecie problem z głowy. Ale wierzcie mi, że tu z kolei, kiedy mamy kod PIN, musimy podać um, kod PIN, to wtedy musimy zadzwonić do supportu. I od razu mówię, stop. Od razu ostrzegam, stop. Może lepiej nie dzwońcie do supportu, bo, bo jest taka opcja oczywiście, ale może nie dzwońcie. Lepiej skorzystajcie z czatu. Po pierwsze, lepiej zrozumiecie, co do was piszą. Po drugie, wystarczy krótka wiadomość. Dzień dobry, mam problem z moją dostawą. Osoba, odbiorca nie odpowiada na moje telefony i wiadomości. I czekacie. Klik, piszą. Ok, podaj numer em, zamówienia. Pik, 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 podajesz numer zamówienia. I tutaj jest o tyle fajnie, że pisząc na czacie nie musimy być zweryfikowani. Dlatego, że czat jest przypisany do naszego konta, więc oni widzą, że to Kowalski pisze, a nie na przykład Iksiński dzwoni, tak? W sprawie Kowalskiego, bo Kowalski nie mówi po angielsku. Też tak może być. Więc łatwiej jest. Nawet ci, którzy nie znają języka, mogą sobie spokojnie skopiować wiadomość, wkleić. I tu na pewno wtedy dostajemy szybkie instrukcje pod tytułem, to już wam mogę powiedzieć, bo to się na ogół tak kończy, że najpierw oni próbują dodzwonić się do klienta. Jeśli nie dodzwaniają się do klienta, no to jest, za chwilę macie odpowiedź, ok, nie możemy się skontaktować, skanceluj tą, yy, tą dostawę. Dlatego, że <clears throat> oni kodu PIN na ogół, mówię, na ogół nie podają.
Um, ja wam mogę powiedzieć, że to są przeważnie cztery ostatnie cyfry telefonu klienta, ale też go nie poznacie, bo w aplikacji go nie zobaczycie. Więc oni mówią skanceluj i dają pełną instrukcję, jak to zrobić. I normalnie mamy za to wypłacane. Rozumiecie? To są najważniejsze rzeczy, jak rozmawiać z nimi, jak prowadzić rozmowę z supportem, jak rozwiązywać problem. I tak jak już mówiłem, najważniejszą rzeczą jest tutaj przede wszystkim spokój. Naprawdę. Spokój, spokój, spokój. Jeśli zachowujemy spokój, no oni też i szybciej nam pomogą. Jeśli pootwieracie mnóstwo tikietów, a potem frustracja, brzydko mówiąc, mogą was olać. I to się robi potem smutne. Z kolei jest jeszcze jedna rzecz. Ja to dzisiaj widzę, wszystko mi świruje, nawet system. Um, kolejna rzecz, jeszcze taka ostatnia przy, przy rozmowie mm, z supportem, to jest, że jeśli rozpoczynacie na przykład przejazd i dzieje się coś złego, flat tire na przykład, czy nie wiem, wywróciliście się, rower uszkodziliście, czy inny pojazd. Najzwyczajniej w świecie tutaj <clears throat> nie kancelujcie dostawy. Lepiej jest zadzwonić do supportu lub napisać na czacie do supportu, że mamy taką sytuację, a nie inną. I wtedy najzwyczajniej w świecie support nam odpisuje: ok, rozumiemy, dobra, w porządku, ustalają fakty i podążacie za wskazówkami. Także wolę bardziej tutaj czatową wersję. Podczas dostawy jest ona, jest ona aktywna. A więc, moi mili, najzwyczajniej w świecie to była taka garść informacji i w chwili obecnej mówię wam dzięki serdeczne, do usłyszenia. Pozdrawiam was bardzo, bardzo, naprawdę bardzo gorąco. Zapraszam was również do tego, żeby najzwyczajniej w świecie subskrybować. Jak sobie subskrypcję zrobicie, no to wtedy najzwyczajniej w świecie będziecie na bieżąco, a materiałów będzie coraz więcej. Pozdrawiam.